Czy wiesz, że płynne zabezpieczenia powierzchni mogą zrewolucjonizować pracę w Twojej spawalni? Rozpryski iskier podczas spawania są nieuniknione. Płynny metal, wtapiając się w detale, tworzy wady i uszkadza drogie oprzyrządowanie. Szlifowanie tych wtrąceń wymaga czasu, a to kreuje dodatkowe koszty i obniża Twoje zyski. Czy można tego uniknąć? Tak. Stosuj płynne zabezpieczenie powierzchni spawanych. Twórz bariery chroniące przed odpryskami. Twoje stoły i uchwyty spawalnicze będą zawsze gotowe do pracy. Odkryj korzyści technologii ochronnych, odzyskując czas na precyzyjną pracę. Pamiętaj, spółka Expera to dobry wybór. Innowacyjne technologie, modułowe stoły spawalnicze, filtry i odpylacze dla nowoczesnych spawalni to nasza oferta.
Skorzystaj z naszych usług i wykorzystaj bezzwrotne dofinansowanie dla Twoich zakupów. Poznaj szczegóły współpracy, skontaktuj się z naszym ekspertem. Twoja firma już teraz zasługuje na najwyższe standardy.